Wybraliśmy ekumenizm jako temat bieżącego numeru nie tylko dlatego, że akurat w tym terminie przypada tydzień modlitw o jedność chrześcijan, lecz także dlatego, że warto na ten temat możliwie często mówić. Dla większości Polaków to sprawa ciągle, wydaje mi się, dość odległa, nieprzystająca do codzienności, może zbyt abstrakcyjna. Wynika to w moim przekonaniu w dużej mierze z nieświadomości tego, o co w ekumenizmie chodzi. Jesteśmy niestety podzieleni i mimo teoretycznie dobrych intencji chętniej szukamy tego, co dzieli, niż tego, co łączy. Choć oficjalnie deklarujemy chęć dążenia do jedności z innymi w codziennym życiu. Ich odmienność momentalnie generuje w naszych głowach lawinę porównań, wartościowanie, które często stawia nas samych w lepszym świetle niż drugą stronę. A gdyby tak spróbować postępować odwrotnie, zamiast porównywać, zamiast oceniać, wartościować, poszukać tego, co nas łączy. Ale nie teoretycznie, lecz naprawdę, szczerze, z przekonaniem. O ile łatwiej byłoby wtedy dostrzec, jak wielką wartość ma różnorodność wśród ludzi wierzących w Chrystusa. Zobaczyć, że od naszych braci z innych kościołów chrześcijańskich możemy się czegoś nauczyć, podobnie jak oni od nas. Mam wrażenie, że gdybyśmy bardziej dbali o dobre relacje na co dzień, te sąsiedzkie, zawodowe, prywatne, jeżeli by drugi człowiek był dla nas naprawdę ważny, ale taki, jaki jest, bez nawyku kształtowania go po swojemu, to nagle okazałoby się, że i ekumenizm jest nam bliższy. Pamiętajmy, że ta idea, czyli wola Chrystusa, abyśmy byli jedno, powinna łączyć wszystkich chrześcijan. Szukajmy tego, co nas łączy, z otwartością wymieniajmy się poglądami i doceniajmy to, że mamy siebie nawzajem, a to sprawi, że ten elitarny ekumenizm zejdzie niżej, do zwyczajnego życia.
Witam gorąco Państwa. Już w wypowiedzi redaktora naczelnego Niedzieli, księdza Jarosława Grabowskiego, słyszeliśmy o ekumenizmie. I to jest temat bieżącego numeru Niedzieli. Już po raz 112 obchodzimy Tydzień Modlitw o Jedność Chrześcijan. Znajdziemy sporo artykułów na łamach tygodnika odnoszących się do tego tematu. O tym, że dialog ekumeniczny ma zdecydowanie rys elitarny, mówi na naszych łamach przewodniczący Rady do Spraw Ekumenizmu przy Konferencji Episkopatu Polski biskup Krzysztof Nitkiewicz. O doświadczeniu ekumenizmu na co dzień, czyli o małżeństwach mieszanych, przeczytamy w artykule Pomieszani w miłości. To właśnie miłość sprawia, że związek małżeński zawierają osoby różnych wyznań. Jak wygląda życie w takiej rodzinie, mówią sami małżonkowie. Na łamach tygodnika przeczytamy o tym, jakie główne cele wytyczył sobie papież Franciszek podczas swojego pontyfikatu. Punkty top listy papieża prezentuje artykuł Z czym walczy Franciszek. W dziale Kultura przeczytamy m.in. o orkiestrze, która powstała z zamiłowania do przedwojennych piosenek. Są rozsmakowani w dawnych melodiach, a mowa o warszawskiej orkiestrze sentymentalnej. W najnowszym numerze Niedzieli znajdziemy też sporo porad i wskazówek. Przeczytamy m.in. o pracowniczych planach kapitałowych, czyli o przyszłych emeryturach. I skoro numer Niedzieli w dużym stopniu nawiązuje do ekumenizmu, to prawnik ksiądz Michał Wieczorek radzi i odpowiada na konkretne pytania dotyczące małżeństw mieszanych. To porady z zakresu prawa kanonicznego. To tylko niektóre artykuły zaprezentowane z najnowszego numeru Niedzieli. Zachęcamy gorąco Państwa do lektury.